Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak w prosty sposób zmniejszyć kaloryczność, nie rezygnując ze swoich ulubionych potraw. Nie znam osoby, która nie lubi frytek. Przede wszystkim są smaczne i łatwo dostępne. Jednak oprócz dużej ilości kalorii dostarczają wysoką ilość węglowodanów, tłuszcze trans, a wszystko to z dużą ilością soli. Takie same, równie smaczne frytki możesz przygotować w zaciszu własnego domu, a dzięki prostej zmianie zmniejszysz kaloryczność nawet o połowę. Wystarczy, że pokroisz ziemniaki, dodasz do nich ulubione przyprawy, odrobinę oliwy, następnie upieczesz je w piekarniku. Ta zasada sprawdza się do większości przygotowanych potraw. Już teraz możesz zadbać nie tylko o swoją sylwetkę, ale zdrowie swoje i swoich najbliższych, a z pewnością Ci na nich zależy. Razem z Natalią przygotowaliśmy dla Was siedemdziesiąt siedem przepisów, gdzie znajdziecie propozycje na smaczne i przede wszystkim zdrowe fast foody. Więcej informacji na ten temat znajdziesz poniżej tego nagrania.